Witamy, odbywa się szczotkowanie psów, ale zanim to... Źrebak.
No, źrebaczka.
Źrebaczek i źrebak.
Schował się, widać uszy.
Chodźmy więc dalej. Bardzo śliczne cielaczki.
Powstawały.
O. Widać, się nie ukryjesz. O, ten się daje w przeciwieństwie do Ramba, bo on lubi drapanie, on jest jak łatuś. O.
Mokry ma coś.
A to jest ciapuś, <laughs> nie łatuś.
No i
Szczotkowanie psów. Fajny pies. Tak całość. <laughs> Tak wygląda ciapuś. O, kotek.
No to sobie mieszka tutaj w stodole.
Kot kisiel, tak?
Kisiel.
O.
Jest jeszcze jeżyk, taki brunatny, ale nie ma go.
Fajny. Kisielek. O. Pies. Nagrywałem na Mikolajku 222, ale nagranie przepadło. Tu, tu, tu. Ten pies jest bardzo szalony. Patrzcie, jaki on jest duży. To nie jest pies do spokojnych zabaw. Zdecydowanie. Bo bluzę mi obślinił już i pogryzł. Patrzcie, ten gruby ogon. To jest nasz pies największy z najgrubszym ogonem. Urodził się w maju lub w kwietniu 2021, ale raczej w maju.
W kwietniu. W kwietniu.
W kwietniu? Więc ma 2 lata. Kurde, jak mnie słabo. O, tak. Kłębki sierści Ramba. Albo alpaka. <laughs> O, tak, na szczotkowaniu. Taki.
Babcia ziółeczka jakoś działa.